Hejka, witam was ponownie na moim kanale. Dzisiaj witam się z wami w dziewiątym już vlogmasie. Tak jest. Dzisiaj w ramach vlogmasu zrobimy sobie foodbook, bo jest do tego idealna okazja, bo przyszła nam ogromna dostawa paszy dla wszystkich koni. Pokażemy wam dokładnie, jakie pasze je który koń. No i też od razu dowiecie się, jaką Tornado ma dietę po zabiegu fasciotomii. Także tak, to już się nie mogę doczekać, nie? Pełen wór! Dobrze, uzupełnimy nasze wszystkie zapasy. Także zapraszam do oglądania. Najpierw pokażę Wam dietę Prymusa. Dostaje on sieczkę Alfa, Alfa Profibre z Spidersa. Jest ona z olejem. Zaraz Wam ją też dokładnie pokażemy, to jest jej worek. I dostaje paszę Medio Sport Plus z Medio. No. <laughs> Jest to musli energetyczne, żeby miał trochę więcej energii, bo jak wiecie, Prymus zrobił się sportowym koniem, więc musi trochę energii dostać. I dostaje miarkę owsa. Jego dieta na trzy posiłki wygląda tak samo. Jedna miarka owsa, trzy czwarte miarki paszy oraz e, takie trzy czwarte miarki sieczki. My po prostu dajemy taką jedną dużą garść sieczki. Tak, dobrze powiedziałam? Dobrze powiedziałam. No. Więc zaraz pokażę. <laughs> Więc zaraz Wam pokażę po kolei, jak wygląda poszczególna pasza, żebyście mogli sobie ją z bliska zobaczyć. Oj, <laughs> nie wyszło. Tak się prezentuje sieczka. Konie e, bardzo ją lubią, bo jest smaczna. Hello. No, więc dajmy Prymuskowi. O, niech ma na bogato dzisiaj. I tak prezentuje się musli Prymusa. Ok. I jego dajemy sobie trzy czwarte miarki. Teraz trzeba przesypać e, do naszych pudełek paszowych paszę, która przyszła. Więc zaczynamy od Prymusa. Sobie zdejmujemy i będziemy przerzucać. Jak coś się śmiesznego stanie, to proszę się nie śmiać.
Ha, udało się! O nie, dobra. Pyknie. Pięknie. Teraz e, pokażę Wam dietę Incali. Przedstawiam Wam dietę Incali. Jest, e, w jej diecie również znajduje się sieczka Alfa Alfa Profibre ze Skillersa, ta z olejem. E, moje konie swego czasu wszystkie jadły tą sieczkę, bo ona super się sprawdzała. E, Tornado przeszedł na inną, ale to opowiem przy tłumaczeniu jego diety. A jej paszą jest Cool Mix, również ze Skillersa. Jest to pasza bardziej wyciszająca, uspokajająca niż wysokoenergetyczna, z taką trochę wolno uwalnianą energią. Ponieważ Incala sama jest trochę gorąca, więc nie trzeba dokładać jej dodatkowej energii w postaci paszy, więc to świetnie się sprawdza, jeżeli macie problemy z takim gorącym trochę koniem, trzeba go trochę wyciszyć, żeby się bardziej skupił, to ta pasza zdecydowanie, zdecydowanie ją Wam polecam. No, także zabieramy się. Oj.
Fail.
Nie pykło. Czekaj. O. Tak się prezentuje właśnie pasza Incali. Tak wygląda. A to, co dostaję na trzy posiłki, to jedna cała miarka właśnie Cool Mixa oraz jedna miarka sieczki Alfa Alfa Profibre. I to dostaję na wszystkie trzy posiłki. I to tyle. Ile to was może być?
Kurde, patologia kropka P L. A to największa. Uuu.
Czas otworzyć skrzynię ze skarbami. Znaczy trzeba włożyć <laughs> Trzeba włożyć do niej skarby, ponieważ aktualnie świeci pustkami.
Prymus.
Możemy zaprosić tutaj do paszownika, do środka. Zobaczcie sobie, jak tu jest pusto. Jest tylko resztka paszy Tornasia. Więc trzeba to zmienić, bo mm, przyszła nam właśnie dostawa ze sklepu Four Horses, z którym mam przyjemność współpracować i wszystkie diety są ustalone właśnie przez Anię z Four Horses. Również możecie do nich napisać, żeby ustalili Wam dietę. Macie też kod zniżkowy na, do całego sklepu J S pięć, e, więc no, Prym, możesz nie przeszkadzać, ja tu monolog. No właśnie. Także e, zapraszam Was tam do sklepu, a my zajmiemy się uzupełnieniem paszownika przez właśnie te piękne i pachnące pasze, które są dla naszych koników. Wyciągamy wszystkie miarki. Ile my tu miarek miamy? Dobra. Można dosypywać. Mm, tutaj z lewej jest pasza, przegródka w sumie na paszę Incali. Więc ją sobie uzupełniamy.
Okej. Teraz przesypiemy sobie paszę. Prymusa już przysypałyśmy, bo on nie ma tutaj przegródki. A w sumie mógłby mieć, nie? <laughs> No. Teraz przesypiemy sobie sieczkę. Ale to jest najgorsze do przesypywania. Ona jest strasznie zbita. No i nie wyszło tak źle. Dobra, możesz pokazać, jak już jest w miarę uzupełnione. Tutaj jest mesz, ale o tym powiemy potem w takich dodatkach paszowych, co nasze koniki dodatkowo jedzą na co dzień. Przechodzimy do diety Tornasia, bo ona się dramatycznie zmieniła po kontuzji. Także dobra, przedstawiamy zmienioną dietę Tornado. Więc tak, dostaje on teraz sieczki z Denji. Te dwie, ale jeszcze jedną mogę mu zamawiać. Głównie chodzi o to, żeby była to sieczka z lucerny, bez melasy i z niską zawartością cukru. Te właśnie odpowiadają tym kryteriom. Ta dodatkowo ma niską zawartość skrobi. Ta jest dobra dla koni, które z łatwością utrzymują wagę ciała. A ta to jest sieczka w stu procentach z lucerny, bez melasy i z niską zawartością cukru. Dobra, przechodzimy. Odnośnie paszy, to przerzuciliśmy się tak naprawdę z turboenergetycznej diety, bo Tornado dostawał miarkę owsa i e, trzy czwarte miarki e, struktur E z Saracena bodajże. No, w każdym razie była to pasza bardzo, bardzo wysokoenergetyczna. Z racji na to, że stał i tylko stępował i no, jego praca znacznie się zmniejszyła, to musieliśmy przerzucić się na paszę, która nie będzie wysokoenergetyczna, wręcz niskoenergetyczna, więc zaproponowano mi sieczkę z Mebio Frutti, która jest taką, ja się śmieję, <laughs> taką owocową, tylko po to, żeby była, żeby po prostu miał, e, miała dobry smak i zapewniła mu taką, wiecie, codzienną energię, ale nie wy-, na wyrost e, przez jego pracę. Więc taką mamy paszę. O, tutaj jest ładnie, Frutti. No. Owocowe, lekkie musli dla koni wszystkich typów. Tak jest opisane i e, w stu procentach sprawdza się dla Tornasia. Mm, je ją z apetytem i tak wygląda właśnie jego dieta nowa. I od razu warto zaznaczyć, że ta pasza bardzo ładnie pachnie.
No co bym ją zjadła z mlekiem? Naprawdę ładnie pachnie. No i tak wygląda jego właśnie musli. Trzy dostaje tak naprawdę trzy czwarte do pół miarki. No bo tak jak mówię, on nie pracuje za dużo, więc nie potrzebuje um, dużo tej paszy dostawać po prostu. No. I teraz sieczka. Sieczki dostaję bardzo dużo. Dostaliśmy takie zalecenie, że nie mogę jej, nie muszę jej żałować, a Tornado bardzo lubi jeść, jeść sieczki, więc dostaję jej dużo, dostaję taką ogromną garść. Zresztą zaraz zobaczycie. I wybrać, którą sieczkę otwieramy.
Fioletowa.
Fioletową, dobra. Fioletowa. Tak ona wygląda. A jest taka mięciutka w ogóle. W dotyku, nie wiem czemu takie. A pachnie? No, tak, no tak pachnie. <laughs> No, taką magii trochę. Ale koniom to chyba nie przeszkadza. No, także sobie jej nie żałujemy. Więc dostaję Tornado taką sieczę i tak wygląda. Tam więcej jest sieczki niż paszy, ale to o to chodzi. Więc sobie odstawiamy jego sieczkę na bok. Jeżeli chodzi o dodatki paszowe, jakie dostają moje konie, to jest to mesz w okresie jesienno-zimowym, kiedy pogoda jeszcze nie jest, tak jest bardzo zmienna, jest wiatr, deszcz, potem jest słońce i tak dalej, więc taka pogoda sprzyja kolkom i problemom w brzuszku, więc na to idealnie zadziała meszyk. My dajemy teraz meszyk praktycznie codziennie, a na pewno co drugi dzień. Z Nuby bardzo nam się spodobały te mesze i konie z chęcią je jedzą. Tych dwóch jeszcze nie testowałam. Jak wiecie na moim, z mojego Instagrama to bardzo moje konie lubią mesz Hawaii, ten taki um, hawajski z kokosem i z an- suszonym ananasem, a tych jeszcze nie miałam i będziemy je sobie testować. Ten mesz e, jest klasyczny. Mm, on ma otręby, e, ma łuski owsa, ma otręby pszenne, tak? I jeszcze jakieś. To jest taki klasyczny. A ten to jest mesz z wysoką zawartością siemienia lnianego, jest ziołowy, zawiera zioła oraz jest o niskiej zawartości skrobi i cukru. Otwieramy mesz klasyczny. O, i tutaj właśnie widać te łuski owsa. Bardziej chyba je tak będzie widać. Czekaj, albo ja to wyciągnę. O, i widać łuski owsa. Jakieś chyba marchewka tu jest. Są otręby owsiane, otręby pszenne. No, więc tak wygląda. I otwieramy też mesz ziołowy. Oj, ale za, za, zapachniało od razu. Gdzie jest moja łyżka? Tu. Otwieramy.
Znaczy konsystencję mam jakby podobną, taką sypką. I to wszystkie te mesze takie są, takie sypkie bardzo. Ale ten pachnie <laughs> ziołem.
Mhm, mhm.
Takimi, takimi ziołami, jakimś miętą, no.
Miętą.
Ale on fajnie wygląda i nawet można go przesiać. <laughs> Dobra, przysypujemy do paszownika. Dobra, przysypujemy sobie mesze do odpowiedniej komory w paszowniku. A dzisiaj zrobimy sobie próbę w ogóle testu. Oj, ty patrz, nie zmieści się drugi. A zawsze się dwa mieściły. Albo to może jakoś ja sobie uroiłam, że się dwa mieszczą. No dobra, w każdym bądź razie e, zaraz coś wykombinujemy, żeby się drugi też zmieścił. No a przygotowujemy sobie w jednym wiadrze jeden mesz.
No leć.
Zrobimy próbę testu naszą i koni. I do drugiego pojemnika, czekajcie, może wyjmę tą łyżkę. I do drugiego pojemnika będzie drugi mesz. Po jednej miarce damy. O, i będziemy musieli teraz zalać to czajnikami wody, znaczy wodą z czajników, znaczy zagotowaną wodą z czajników. I ostatnią rzeczą, co nam zostało, to przysypanie do paszownika muski tornasia i będziemy mieli wypełnioną po brzegi skrzynię z paszami. Chciałam powiedzieć skrzynię ze skarbem, ale no w sumie dla naszych koni to jest skarb. No, już sobie przysypuję. O, zobacz, jak ładnie to wygląda. Pokaż. Wszystko ładnie po brzegi wypełnione. Boże, aż sama się na to rzuciła, jakby to jakieś najlepsze jedzenie było.
Bo jest.
Uwaga. No, zamknęło się.
Cyk myk.
<laughs> Zamknięte.
Poklepane, doklepane.
No, robimy resztę pudełek. Kolejnym naturalnym dodatkiem paszowym, który dajemy naszym koniom i jest to must have i to zawsze musi być. Tylko pokażę wam skrytkę i nie możecie nikomu tego powiedzieć. To są marchewki i jabłka. Normalne marchewki, takie piękne i jabłuszka. O, wołają mnie. Widzicie? Zaraz dokończę. O,
Daj gryza.
o dobra.
Tak?
Nie dziwię, że one tak jedzą. Dobre.
Dobre.
No, więc e, takie rarytasy naszym koniom dajemy również na co dzień do każdego pudełka, do meszu tym bardziej. Nasze koniki jedzą wszystkie posiłki, więc e, marchewki i jabłka muszą być zawsze na stanie. Jest must have. Dobra.
J S zajadająca jabłuszko zalewa właśnie mm, meszyk gorącą wodą. Zaczniemy od tego ziołowego. Miseczki takie możecie dostać właśnie w sklepie For Horses, również ze zniżką. One są super, bo można sobie zaparzyć ten mesz z pokrywką. No, więc czekamy, aż wymieszam do końca, żeby nie było żadnych grudek. Właśnie zostałam zjechana przez e, Nikolę, czyli operatora, że nie daje, że nie powinna dać ogryzków, tylko całe jabłko, ale moje konie jedzą codziennie całe jabłuszka, bo ja rzadko jem i podbieram im jabłka ze stajni. Więc proszę ludzia. Ładnie wymieszałyśmy już ten mesz ziołowy. Zrobił się z niego taki glutek, ale to przez to, że ma dużą zawartość siemienia lnianego i dobrze zadziała na brzuszek. Teraz zalewamy sobie drugi mesz, czyli klasyczny. Żeby smaki nam się nie myliły, to dam, mamy dwie łyżki. Dobra. I sobie mieszamy. Oj, ten chyba takim glutem nie będzie i potrzebny chyba nam będzie jeszcze jeden czajnik do niego, wiesz? No.
No to fryta.
Co?
Fryta po czajnik.
Fryta po czajnik? Kto tak mówi?
Tak się mówi.
Tak mówi się?
Tak?
Mhm. Słuchajcie, mesze się w miarę zrobiło, więc robimy próbę testu. Próba smaku w sumie. Znaczy ja tak na palec tylko wezmę. O, proszę, to jest ten klasyczny mesz.
No ja też.
Znaczy, taka owsianka bez smaku.
Mhm. Jakby jabłuszko dokroić, tak jak koniom, to dobre.
No. Ale jeszcze to się musi trochę zaparzyć, bo daje po zębach.
Ten trochę gorzki.
Ten trochę gorzki, bo może z ziołami.
Mhm.
Dobra, ja mam ziołowy.
Ale taki miętowy fajny.
Ja mam brudnego palucha. Nie.
Zdecydowanie ten lepszy.
Mhm.
Ale ten fajny, bo z taką nutką mięty.
Tak, ale ten taki jest bardziej siemieniolwaty. Siemieniolwaty.
Taki bardziej gęsty.
Tak, taki gęsty, taki...
Mhm. Taki glucik.
Mhm, glucik. No ale nasze zdanie się nie liczy, bo to konie będą jadły, więc e, one też nam powiedzą, więc zrobimy próbę e, smaku na koniach.
One też nam powiedzą.
Idziemy do Inkali z dwoma rodzajami meszu. Rudzi, zobacz, co byś chciała. No chodź, zobacz. Ci kapie, dlatego jest taka skomplikowana. Może być? <laughs> Smakuje ci? Czekaj, to weźmiemy jeszcze ten, tylko delikatnie. No delikatnie sobie weź. O, właśnie, tak sobie weź. Co jeszcze byś chciała? Nie? Ten? O, Ruda chyba woli ziołowy. Ale ten też? Nie, bo jej kapie na głowę, wiesz? A ona nienawidzi, jak coś jej kłapie na głowę.
No się jakby co nie jest gorący, tylko on tak paruje, bo u nas jest mega zimno, a on jest taki ciepły po prostu. Ale nie, Rudej chyba dwa smakują. Ale ewidentnie na początku bardziej zakochana była w tym ziołowym, nawet było widać, jak jej trawa szła do góry. O, i wylizuje resztki. To dobry znak, to dobry znak. Idziemy do Tornado. Przechodzimy do Tornasia. On już jak zwykle się nie może doczekać ten. Oceń. Ty wszystko zjesz, ja wiem. Czy ten? Nie muszę mu wyciągnąć. Rudej posmakowało, patrz, lizawko potem tego. Dobra, temu też, bo on chce zjeść łyżkę. No, on wszystkie zjada. Wszystko zjada. Tak? No, resztki wylizuje z łyżki. To również dobra oznaka. Ale chyba bardziej tylko ziołowego do tej łyżki, nie? No. Choć w sumie ja już nie wiem. Chyba oba mu smakują. Idziemy do Prymusa. Takim testerem. To już mnie zjada będzie Prymus. Proszę. Dobra? Teraz ten. Ale on chyba bardziej ten. On ten. Ten klasyczny. No ale Prymus, Prymus nie jest dobrym testerem, bo on wszystko zjada, więc jego zdanie to tak wiecie. Dobre wszystko? Jezu, jak... O Jezu, cały trząs! Nowy? Dobra. Mamy próbę smaku za nami. E, I na tym będziemy kończyć nasz dzisiejszy vlogmas, który był który był foodbookiem moich koni, e, taki update odnośnie jedzenia. E, także e, mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał i do zobaczenia w następnym vlogmasie już jutro. Pa!
Siateczki dla koników już są napakowane siankiem, a dodatkowo dodajemy im jeszcze takie przysmaki, o których wcześniej Jula Wam powiedziała, żeby miały trochę urozmaicenia.